Osoby urodzone drugiego, jedenastego, dwudziestego i dwudziestego dziewiątego dnia miesiąca to urodzeni psychologowie i mediatorzy. Mają niezwykłą zdolność wczuwania się w emocje innych, analizowania sytuacji i budowania mostów między ludźmi. Często spotyka się je w roli asystentów silnych liderów. To właśnie dwójki są tymi, którzy znają cały proces od podszewki i wspierają z ukrycia. Idealnie odnajdują się w pracy w zespole, w zawodach opartych na relacjach. Psychologia, medycyna, edukacja, pomoc społeczna, coaching czy doradztwo. Ale to nie znaczy, że są tylko drugim planem. Jeśli dwójki przepracują w sobie tendencję do unikania odpowiedzialności i zaczną ją świadomie przyjmować, stają się doskonałymi liderami wśród współpracowników. Mają talent do zarządzania zespołem z empatią i wyczuciem. Praca z ludźmi to ich żywioł. Tam, gdzie trzeba zrozumienia i współczucia, dwójki świecą najmocniej. Masz w dacie urodzenia dwójkę? W takim razie twoja siła tkwi w empatii. Sprawdź, jak ją rozwijać.